Cały dwa tysiące dziewiętnasty rok na rynkach finansowych upłynął pod hasłem wojny handlowej, która zdaje się nie mieć końca i wszystko wskazuje na to, że może się ona nie zakończyć w przewidywalnej przyszłości. W grudniu inwestorzy przede wszystkim żyją tym, czy Stany Zjednoczone wprowadzą kolejne cła na import z Chin, czy nie. Tym grozi prezydent Donald Trump, który chciałby wywrzeć na Chinach presję, aby te zakupiły znaczące ilości produktów rolnych, tak aby Trump mógł wyjść do swojego twardego elektoratu i powiedzieć: zobaczcie, załatwiłem wam to porozumienie, są ogromne zakupy waszych produktów. Chiny jednak widzą tę taktykę i widząc jednocześnie, że po stronie demokratów bardziej prawdopodobnym jest taki ugodowy kandydat, najprawdopodobniej Joe Biden, który będzie rywalizował z Trumpem w przyszłym roku o fotel prezydenta, no, stawiają na taktykę przeczekania i niekoniecznie sprzyjania Trumpowi. To też oznacza, że mm, pomimo no, dużych wysiłków między innymi banków centralnych w kierunku tego, żeby podtrzymywać koniunkturę rynkową, ten grudzień na rynkach jest nerwowy. Wydaje się, że ostatecznie Stany Zjednoczone nie wprowadzą nowych ceł na Chiny, a przynajmniej byłby to, byłaby to decyzja bardzo ryzykowna. Większość importu z Chin do U S A jest już oclona. Zostały te produkty, na które konsumenci są najbardziej wrażliwi. Smartfony, laptopy, wszelkiego rodzaju elektronika użytkowa. No i tutaj po prostu um, wprowadzanie tych ceł, nawet w okresie poświątecznych zakupów, no byłoby dla Trumpa krokiem bardzo ryzykownym, bo po prostu mógłby się narazić na gniew tych konsumentów, którzy przecież za całkiem niedługi okres będą mieli w, przed sobą wybór, czy ponownie oddać na niego głos, czy być może poprzeć kandydata demokratów.